Cześć, witajcie. Jadę właśnie na spotkanie z Adrian Trucker Paker. Dla tych, którzy go nie znają, Adrian jest em, kierowcą tira, ale prowadzi też kanał na YouTubie. Em, Adrian, co ciekawe, właśnie e, trenuje kulturystycznie i te treningi wykonuje e, w swoich warunkach, że tak powiem, naturalnych, e, w naczepie, w kabinie, na parkingu, e, w różnych warunkach pogodowych, więc pewnie jest dużą dawką motywacji dla wielu osób. Ym, Dlaczego spotykam się z Adrianem? Adrian chciał trochę zmienić swój nurt treningowy i pójść bardziej w sztuki walki. E, A że jestem trenerem boksu e, i widziałem jego walkę z cieniem i że całkiem nieźle to wychodzi, e, to stwierdziłem, że podjadę, dam mu jakieś wskazówki, zrobimy sobie jakieś tarczowania i zobaczymy, jak to wychodzi e, w praktyce. Adrian wcześniej trenował boks, mówi, za młodzieńczych lat, e, dlatego coś tam wie i całkiem fajnie to mu wychodzi z tego, co widziałem. Dlatego zapraszam Was do oglądania, do komentowania, e, jak wygląda boks Adriana.
Tyk, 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 tyk.
Się. Unik, unik, prosty.
Aha. A później może dodać lewy sierp nawet do tego jeszcze można dołożyć, no nie? Dobra, co pykniemy, czyli tak.
Na razie.
Pyk, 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 pyk. A, bez sierpa.
Tylko bez sierpa. Patrz, lżej, mocniej, dwa uniki i mocniej.
Dobra, okej.
Niż takie wszystko w takim samym tempie.
Okej, dobra, czyli tak.
O, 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 to było dobrze. Czułeś to. Za mało biodra w prawo. Tak. O, to dobrze. O, właśnie. He? Uciekła. O, właśnie. O, to. Tak. Dobra.
Dobra, pyk, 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 pyk.
O, właśnie. Aj. O to. I ten, patrz, ta ręka, patrz, w pierwszej akcji jest tak.
No.
Wolniej, szybciej, wracam, wolniej, szybciej.
Dobra.
To tempo.
Wolniej, szybciej? Wolniej, szybciej.
Wolniej, szybciej, wolniej, szybciej.
Okej.
Raz, bum. Raz, bum. O.
Czaję, dobra.
O, o, właśnie to. O, widzisz to.
Aha, dobra.
Masz energię na to drugi cios.
Dobra.
O to, super.
Ach, dobra.
No i dobra, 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 dobra.
Dobrze?
Widzisz to, no.
Aha, no to dzięki.
Teraz było dużo lepiej, teraz było dużo lepiej.
No to widzisz.
O, to. Tak. O, super.
O to, bardzo dobrze. Dobra, dobrze, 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 widziałeś? O to.
Nie.
Dobra, dobra, i teraz, ja teraz jak czaruję.
Heja, heja.
O to. O to. O to. O to. O to, dobrze, dobrze, dobrze. O właśnie. O to. Jestem już po treningu z Adrianem. Wszystko co dobre szybko się kończy. Bardzo fajne spotkanie, bardzo fajny chłopak, bardzo pozytywny, taki z energią dobrą. Też widać, że Adrian jak coś wchodzi, to wchodzi w to na sto procent, także jak trenował kulturystycznie, to te osoby, które go obserwują, widziały, że robi to na sto procent. Teraz jak wchodzi w sztuki walki, to widać też, że chce to robić na sto procent. Bierze jakby te wszystkie rady, wszystko do siebie bardzo i też z nich fajnie korzysta. Co mogę powiedzieć na temat boksowania Adriana? No, jak jechałem do niego, to powiem wam szczerze, że oczywiście z takim przekonaniem, że gościu, który trenuje od dwudziestu lat kulturystycznie, to będzie taki sztywny, te ciosy będą bite takie bardzo sztywne, tym bardziej, że widać po nim, po jego sylwetce, że jest taki nabity tymi mięśniami, jak to kulturysta, ale no miło się rozczarowałem, bo te ciosy były dynamiczne, troszeczkę nawet za dynamiczne. Musiałem cały czas Adriana stopować, Adrian spokojniej, Adrian wolniej, równiej. No bo oczywiście mocno to dużo osób potrafi uderzyć, że walnie parą, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby te ruchy były poukładane. Troszkę poukładaliśmy z Adrianem te ruchy. No i bardzo fajnie, jak w mojej przynajmniej ocenie, bardzo fajnie to wychodziło. Była ta dynamika, później Adrian umiał też już lepiej te ciosy ważył, że potrafił uderzyć lżej, mocniej, a nie tylko wszystkie ciosy mocno i dynamicznie. Na pewno z Adrianem jeszcze się spotkamy, na pewno zrobimy jeszcze nie jeden trening. Także piszcie w komentarzach, jak oceniacie ten Adriana boks. Ja w nim, widzę w nim duży potencjał, chłopak chce trenować, chce w sztukach walki coś tam osiągnąć, więc bardzo fajnie, mnie to cieszy. Ja też będę starał się rozwijać ten swój kanał, także jak macie jakieś pytania, chcielibyście, żebym coś w tych treningach Wam pokazywał w tym boksie, jakieś techniczne rzeczy, jak ja widzę ten boks, też będę właśnie wrzucał filmiki jakieś techniczne odnośnie samych początków, jak ja uczę boksu, jaką ja mam filozofię nauczania boksu. Także zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania, a na dzisiaj to wszystko, dzięki.